Patrycja Wieja na Instagramie pochwaliła się zdjęciem z chłopakiem. Romantyczny kadr podbił serca internautów. Jak komentują wpis znak zapytania. Patrycja Wieja zgłosiła się do pierwszej edycji programu Projekt Lady, aby zmienić swoje życie na lepsze. Wraz z pozostałymi uczestniczkami zamieszkała w Pałacu w Rozalinie. Przez kolejne tygodnie pod czujnym okiem mentorek przechodziła metamorfozę. Dzięki niej nie tylko zmieniła dawne nawyki, ale także wygrała telewizyjne show. W tym roku minęły 4 lata od zwycięstwa Patrycji. Mentorki programu w rozmowie z Jastrząb Post oceniły karierę, jaką udało się jej zrobić przez ten czas. Tatiana Mindewicz-Puacz uważa, że Wieja aktualnie jest zupełnie inną osobą niż dała się poznać w telewizji. Jest dziewczyną, która skończyła szkołę, otworzyła firmę i włożyła nieziemską pracę w swój rozwój. A to, że jak wiele dziewcząt lubi się pokazywać, wyglądać atrakcyjnie i kobieco, to jest przynajmniej z mojego punktu widzenia bardzo naturalne. Ale ja pamiętam Patrycję i moment, w którym ona weszła i w niczym ta dzisiejsza Patrycja nie przypomina tamtej Patrycji, oceniła Mindewicz-Puacz. Patrycja Wieja pochwaliła się chłopakiem. Jak wygląda znak zapytania. Udział w programie przyniósł Patrycji rozpoznawalność, a także sporą grupę fanów, którzy śledzą jej działalność w social mediach. To właśnie z nimi dzieli się udanymi stylizacjami, projektami, a także codziennym życiem. W niedzielę zdradziła, że jest szczęśliwie zakochana. Jej serce skradł zawodowy żołnierz. Wieja dodała zdjęcie, na którym tuli się do pleców ukochanego. Jak wynika z opisu, celebrytka w każdej chwili może liczyć na jego wsparcie i sama stara się być dla niego podporą.
Będę przy tobie, będę cię wspierać tak jak ty to robisz od pierwszych dni, kiedy cię poznałam. Jestem szczęśliwa, spełniam marzenia, znamy się już dosyć długo, żeby powiedzieć, że jesteś też moim przyjacielem. Dałam nam szansę, ty nigdy się nie poddałeś, walczyłeś o mnie i teraz wiem, że było warto.